Bądź razem ze mną, kiedy idę na szczyt.
No, witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Dzików Warszawa z Arrivą Polskim Cukrem Toruń, zakończonym zwycięstwem gospodarzy 78-56. Są z nami zawodnik drużyny gospodarzy Dominic Green i trener Krzysztof Szablowski. Dom, first please, few words about the game.
I thought we had a slow first half, and then I think after halftime, we regrouped a little bit and we just started really locking in on defense, and it translated, and we were able to get a lot of fast break opportunities. So that was the game after that.
O, tak jak Dominik mówi. Yeah.
I'm good.
Wait, maybe any question, maybe.
Yeah, I will translate and then okay.
Oh, okay.
Tak jak Dominik mówi, żeby już go nie trzymać, to powiem szybko, że po prostu rozpędzaliśmy się wolno, jak już się rozpędziliśmy i poprawiliśmy się w defensywie, to po prostu zaczęliśmy grać naszą grę i wykorzystaliśmy też dużo kontr i błędów rywali i dlatego wygraliśmy.
W drugiej połowie, powiedział Dominik.
Dokładnie tak, w drugiej połowie. Jakieś pytania? Nika. Okej, Dom.
No questions, okay, no.
No.
Yeah,
Rest.
All
you can go.
Use this weekend.
right, cool. Yes, sir. Dziękuję.
Dziękujemy. I teraz czas na trenera Krzysztofa Szablowskiego. Trenerze, prosimy.
Tak jak Dominik powiedział, no ta pierwsza połowa, znaczy może nawet nie cała pierwsza połowa, bo dobra energia była na samym początku w pierwszej kwarcie i chyba zbytnio się moi zawodnicy rozluźnili. Ciekawe czemu, znaczy byliśmy dobrze skoncentrowani, myślę, na początku i przygotowani do tego meczu, przecież Polski Cukier gra ostatnio rewelacyjnie i naprawdę zbudowali też świetną chemię w zespole, więc nie jest łatwo zabrać komuś pewność siebie, a to jest kluczem do grania z takimi drużynami. Ale zrobiliśmy to w drugiej połowie zdecydowanie lepiej. No też ich frustracje, myślę, wynikały z tego i też to, jak tam sytuację w pewnym momencie zgubili też ten mecz, gdzieś tam frustrując się, nie skupiając się na koszykówce, ale to już nie nasza sprawa. Natomiast grali naprawdę dobrze i naprawdę szacunek też wielki dla tego zespołu, jak ostatnio gra i dla trenera, jak swoją pracę wykonuje. Naprawdę świetny mecz, no Vucic też, tu muszę pochwalić, czapki z głów, 19 zbiórek, 8 w ataku, naprawdę gra dobrze ten zawodnik. Dzisiaj świetny mecz Arona Cela, gratuluję, to jest bardzo doświadczony zawodnik. Dzisiaj świetnie wykorzystywali nasze sposoby bronienia. Tak, nie chcieliśmy, żeby rzucał, więc zaatakował bliżej kosza po przekazach w sytuacjach mismatch. Potem rzut trafił dwie, w sumie ma 3 na 3, świetny mecz naprawdę Arona. Cieszy mnie, że udało nam się powstrzymać Dixa, bo taki był plan i on nie trafił żadnej z 6 oddanych rzutów z dystansu. Także tutaj wykonaliśmy swoją pracę świetnie. I gratuluję mojej drużynie, że przy takim trudnym momencie, w który sam się wpędziliśmy w tej drugiej kwarcie i naprawdę mogło to zupełnie inaczej wyglądać. Tą drugą połowę zagraliśmy na dużo wyższych, lepszych obrotach, wyrwaliśmy też to zwycięstwo. Zagraliśmy świetnie w defensywie i cieszymy się z wygranej. Także gratuluję moim chłopakom.
Cieszy mnie coraz więcej kibiców na hali, zapraszamy. Świetny naprawdę doping, także też nas niesie i oby tak dalej. Dziękuję.
Dziękujemy. Jakieś pytania?
Olga Przybyłowicz-Płak. Kolejny mecz, gdzie być może Dziki nie są faworytem i grają bardzo dobrze. Czy pan się nie boi, że to w tych następnych spotkaniach być może się karta odwróci i Dziki będą postrzegane jako faworyt i będzie ciężej, trudniej?
Znaczy ja myślę, że chyba już nas nikt nie lekceważy, a tym bardziej drużyna z Torunia, która grała świetnie i gra cały czas. No jeden ten mecz im nie wyszedł, to trochę nad tym naszej zasługi, ale nie sądzę, by tutaj jakby nie doceniali naszej gry w ostatnim czasie. I myślę, że nikt tego już nie robi. Czy się, no tego, że będą nas postrzegać jako groźniejszy zespół, tego się nie boję. Natomiast no faktycznie nie chciałbym, żeby karta się odwróciła, tego się trochę boję, ale to w naszych rękach wszystko, żeby do tego nie dopuścić, chociaż seria bardzo trudnych meczów przed nami się zbliża i no i trzeba zrobić wszystko, żeby jeżeli będzie taka możliwość, będzie nam to dane, to kolejne zwycięstwa wyrywać, ale przede wszystkim grać dobrą koszykówkę, to jest dla mnie najważniejsze. Powtarzam moim chłopakom, jak gramy dobrą koszykówkę, to mamy szansę na zwycięstwo. Jak będzie taki mecz, w którym nie zagramy na swoim najwyższym poziomie, to zwycięstwo będzie bardzo trudne.
No ale koniec końców za zwycięstwa pana rozliczają, a nie za styl gry, jakby nie patrzeć.
Oczywiście, ale nie chodzi mi o sam styl, tylko o to, że musimy po prostu grać na najwyższym możliwym dla nas poziomie. Intensywności, agresywności, no i też tempa, jakim gramy w ataku. I wtedy mamy szansę na zwycięstwo. Oczywiście to nie chodzi o pięknie w sensie stylu, ale na maksymalnym swoim poziomie, z maksymalnym zaangażowaniem.
Dobrze. W takim razie dziękujemy, trenerze.
Dziękuję bardzo.